Sprawdzając prozdrowotne właściwości goździków, natknąłem się na bardzo ciekawe wyniki badań. Okazuje się, że goździki posiadają duży potencjał przeciwnowotworowy i zostało to udowodnione naukowo. Witam serdecznie Państwa. Do nagrania tego dzisiejszego filmu zainspirował mnie komentarz jednej z naszych czytelniczek pod memie o goździkach. Otóż ten komentarz dotyczył tego, że owa pani, która go napisała, za pomocą goździków wyleczyła refluks żołądkowy. No, postanowiłem zbadać troszeczkę bardziej ten temat, przejrzałem literaturę fachową, medyczną, badania i wyszły na jaw bardzo ciekawe rzeczy dotyczące goździków. Czy goździki mogą pomóc w pozbyciu się refluksu? Słuchajcie, no goździki mają bardzo duży potencjał biobójczy, ale też działają przeciwfermentacyjnie, zapobiegają psuciu się żywności i działają w ten sam sposób w żołądku i w jelitach. Okazuje się, o czym pisał już dr Henryk Różański, że właśnie mają takie zdolności antyfermentacyjne i właśnie ich taka zdolność, myślę, że tutaj zadziałała u owej czytelniczki. Jaki mógł być mechanizm, który doprowadził do tego, że goździki wyleczyły tą panią czy pomogły, czy przyczyniły się do wyleczenia refluksu? Otóż niezależnie od tego, jakie są powody refluksu, czy będzie to nadkwasota, czy będzie to niedokwasota, bo obydwa te schorzenia dają praktycznie takie same dolegliwości, to w każdej z tej dolegliwości goździki mogą być bardzo pomocne. Niezależnie od tego, czy będzie to nadkwasota, czy niedokwaśność naszych soków żołądkowych, zawsze dochodzi wówczas do zaburzenia trawienia, które manifestuje się m.in. wzdęciami, gazami. Dochodzi do spowolnienia i upośledzenia trawienia białek i innych substancji odżywczych w naszym żołądku, co skutkuje tym, że treść żołądkowa może być zarzucona do przełyku. Pojawia się zgaga piecząca, to jest właśnie mechanizm refluksu. I jak działają goździki? Otóż na PubMedzie znalazłem badania wskazujące na to, że goździki mają taką zdolność odbudowy błon śluzowych, między innymi żołądka, ale również i jelit przewodu pokarmowego, czyli działają jako taki katalizator i czynnik przyspieszający odbudowę błon śluzowych. A błony śluzowe naszych dróg pokarmowych pełnią bardzo istotną rolę, bo zabezpieczają między innymi ścianki żołądka czy ściany jelit przed samotrawieniem. Czyli jest to bardzo ważna, ważna rola, która ma za zadanie między innymi ochronę naszych organów trawiennych. Goździki działają zatem ochronnie na nasze błony śluzowe przewodu pokarmowego, co jest bardzo ważne w leczeniu refluksu, nadkwasoty i niedokwasoty, bo podstawą jest zabezpieczenie naszych dróg pokarmowych, błon śluzowych przed dalszą dewastacją ich przez soki trawienne. Chodzi o to, żeby doprowadzić do likwidacji stanów zapalnych, wyleczenia właśnie owych błon śluzowych, w czym goździki rzeczywiście nam pomagają, co jasno na to wskazują badania medyczne. Następna sprawa. Dzięki temu, że blokują procesy fermentacyjne, procesy gnilne, nie dochodzi do uszkodzeń dolnych zwieraczów przełyka, który to powinien się pięknie zacisnąć w procesie trawienia, a przez to, że w naszym żołądku powstają różne gazy fermentacyjne, ten pokarm jest wypychany, ten pokarm nie przechodzi dalej, nie jest dobrze trawiony. No, siłą rzeczy te zwieracze są osłabiane, one są uchylone mniej lub bardziej, treść żołądkowa jest zarzucana do przełyku. I znów goździki okazuje się, że mogą pomóc również i w tej dolegliwości, czyli przez to, że powodują one niepowstawanie tych gazów gnilnych, tych gazów fermentacyjnych, nie ma czynnika, który rozluźnia i upośledza pracę dolnych zwieraczy przełyku. Jeśli dodamy do tego odpowiednie też pory posiłków, odpowiednią dietę lekkostrawną, będziemy przestrzegać takich prostych zasad, żeby nie jeść na noc, żeby nie rozcieńczać kwasów żołądkowych. Jeśli dodamy do tego wspomaganie naturalnym octem jabłkowym winnym, który obniża kwasowość żołądka do takiej, jaka powinna być, gdyż soki żołądkowe powinny mieć kwasowość około 1,5 pH, okaże się, że rzeczywiście możemy w naturalny sposób pozbyć się tej przykrej dolegliwości, jaką jest refluks, ale refluks jest, pamiętajmy, tylko manifestacją pewnych zaburzeń trawienia i on jest takim sygnałem ostrzegawczym, że źle się dzieje w naszym organizmie, a konsekwencje nieleczonego refluksu naprawdę, naprawdę mogą być poważne.
Sprawdzając prozdrowotne właściwości goździków, natknąłem się na bardzo ciekawe wyniki badań. Okazuje się, że goździki posiadają duży potencjał przeciwnowotworowy i zostało to udowodnione naukowo. Otóż przeprowadzone było badanie na szczurach, w którym wykazano, że dieta bogata w goździki potrafiła zmniejszyć częstotliwość występowania nowotworów u szczurów, które były poddane czynnikom kancerogennym, aż o 60%. To jest naprawdę bardzo duży wynik, wskazujący na to, że pączki goździków mają w sobie niezwykłe antynowotworowe moce. Nie chcę tutaj powiedzieć, że za pomocą goździków możemy leczyć nowotwory, ale badania te wskazują na to, że mogą one mieć niebagatelne znaczenie w profilaktyce tego strasznego schorzenia. Dlatego jest to kolejny argument za tym, żebyśmy goździki na co dzień, codziennie spożywali, żuli, dodawali do potraw, stosowali olejek goździkowy, przygotowali nalewkę z goździków, ponieważ są one dość mocno przebadane naukowo i okazuje się, że ich działanie prozdrowotne jest bardzo szerokie. Ono zaczyna się już od naszej jamy ustnej, gdzie za pomocą goździków możemy uśmierzyć ból chorych zębów, możemy dezynfekować jamę ustną, pozbyć się aft, wchodzą goździki w skład środków znieczulających, biobójczych, stosowanych w stomatologii do wypełniania martwych kanałów zębowych. Można za pomocą goździków dezynfekować gardło, można w wczesnej fazie zapobiec rozwojowi infekcji górnych dróg oddechowych. Goździki, jak tutaj wykazaliśmy, świetnie też działają jako środek osłonowy i wspomagający regenerację błon śluzowych żołądka i dróg pokarmowych. Potrafią wspomóc leczenie refluksu. Mamy też badania, mam tutaj przed sobą też badania o tym, że goździki świetnie sobie także radzą z Helicobacter pylori, czyli groźną bakterią, która powoduje większość przypadków choroby wrzodowej żołądka. Także jeżeli do tego jeszcze dodamy ich przeciwnowotworowe właściwości, okazuje się, że goździki mogą być jednym z potężniejszych naturalnych medykamentów, które są łatwo dostępne, są tanie i są na dodatek smaczne i bardzo łatwo przyswajalne, bardzo łatwo z nich przygotować jakiekolwiek preparaty. Jak stosować goździki? Najprostszym sposobem jest po prostu ich żucie. Bierzemy 1, 2, 3 goździki, żujemy sobie.
Aż do momentu, kiedy będą całkiem miękkie. Możemy wtedy taki wytłok goździkowy wypluć, ale możemy też połknąć, bo on dalej będzie sobie pracował w naszym żołądku na nasze zdrowie. Oprócz tego, że odkazimy w ten sposób naszą jamę ustną, prewencyjnie zlikwidujemy w zarodku jakieś stany zapalne, odświeżymy też nasz oddech, zadbamy o dziąsła, zadbamy o nasze zęby. To najprostszy sposób przyjmowania goździków. Kolejnym preparatem, który możemy samodzielnie przygotować z goździków, jest nalewka. W tym celu jedną część goździków, załóżmy, że szklankę goździków zalewamy 5 szklankami 60-70% alkoholu. Trzymamy w ciemnym miejscu, wstrząsamy codziennie, po 10 dniach, 2 tygodniach nalewka jest gotowa. Przyjmujemy ją w ilości 30 kropli jednorazowo, 2-3 razy dziennie, w zależności od potrzeb. Profilaktycznie to może być raz dziennie rano. Możemy też wykorzystać olejek goździkowy, rozcieńczając go na przykład oliwą z oliwek lub innym na zimno tłoczonym olejem. Taki preparat możemy wykorzystać do smarowania zmian skórnych. Jeśli dodamy do oleju czarnuszkowego, oczywiście tłoczonego na zimno, 10% oleju goździkowego oraz powiedzmy z 1-2 krople olejku oregano takiego skoncentrowanego, nierozcieńczalnego, to uzyskamy fajny i silnie działający środek na między innymi kandydozę, na pasożyty. Możemy popijać łyżkę takiego oleju raz, dwa razy dziennie. Możemy też wykorzystać taki olej do pielęgnacji skóry. Na koniec ciekawostka, o której mało kto wie. Otóż już kilka kropel dziennie nalewki z goździków pomoże nam w rzuceniu nałogu, którym jest palenie tytoniu. W tym celu wystarczy dziennie 3-4 razy przyjąć dosłownie góra 5 kropli nalewki goździkowej i spowoduje to, że papierosy przestaną nam smakować. Jeżeli podjęliśmy decyzję o próbie pozbycia się tego nieprzyjemnego i szkodliwego nałogu, to goździki w tym nam pomogą i zalecam spróbowanie takiego sposobu i podzielenie się w komentarzach Państwa opiniami na temat właśnie prozdrowotnych właściwości działania tak wspaniałej, naturalnej substancji, jakim są goździki. Dziękuję bardzo.